W dzisiejszej recenzji zobaczymy zegarek szwajcarski firmy Jenny. Jest to zegarek Jenny Caribbean trzysta. Zegarek otrzymujemy w takim oto kartonowym pudełeczku. Po otwarciu wieczka widzimy zegarek. Zegarek oryginalnie przyszedł na takim pasku podpisanym na sprzączce nazwą firmy Jenny. Ja zegarek założyłem jednak na inny gumowy pasek, taki bardziej vintage'owy, Tropic. Jakość wykonania tego pudełeczka to jest taka sobie, szczególnie tej poduszki, która już się rozlatuje, a zegarek był kupiony w zeszłym roku. W zeszłym roku był kupiony jako New Old Stock w listopadzie zeszłego roku. Ten zegarek oryginalnie był wyprodukowany w roku dwa tysiące trzynastym, w pięćdziesiątą rocznicę. W pięćdziesiątą rocznicę wypuszczenia oryginalnych, oryginalnego modelu Caribbean. Co ciekawe, oryginalny model miał siedemset metrów wodoodporności, czyli był to Caribbean siedemset, a ten ma tylko, czy może aż trzysta metrów wodoodporności. Dlatego nazywa się Caribbean trzysta. Koperta w tym zegarku jest wykonana ze stali szlachetnej. Jest ona cała szczotkowana. Wielkość tej koperty to czterdzieści dwa milimetry, bezla czterdzieści cztery. Ten bezel jest, tutaj widać, jest on troszkę większy od koperty, te dwa milimetry większy jest. Od ucha do ucha ten zegarek ma pięćdziesiąt jeden milimetrów przy wysokości dwanaście i pół milimetra, a paski do niego są dwadzieścia jeden milimetrów, chociaż jak widać, ja wcisnąłem tutaj bez problemu pasek wielkości dwudziestu dwóch milimetrów. Bezel ma taką szafirową wstawkę tutaj.
Bezel jednokierunkowy, tak jak na divera przystało, nie ma tu żadnych luzów. sto dwadzieścia klików. Wszystko nam się ładnie centruje. Przykręcana koronka z logo firmy Jenny, z taką rybką. Koronka wielkości siedem milimetrów. Tarcza z nakładanymi indeksami. Tutaj mamy tarczę srebrną. Jednak kiedy ten zegarek był dostępny, był wybór tych tarcz. Były te zegarki robione z czarnymi tarczami, z niebieskimi tarczami. Wtedy kolor tej wkładki bezla był inny. Biały był przy srebrnej tarczy, przy czarnej był on pomarańczowy. Biały chyba też był przy niebieskiej. Lumę tutaj mamy C trzy. Jest ona w ciemności ładnie widoczna. Po odwróceniu zegarka na deklu mamy logo firmy, tą rybkę Jenny, Jenny Caribbean. Napis, że jest to właśnie limitowana edycja, reedycja na pięćdziesięciolecie. Mamy tutaj również numer tego zegarka. Ta reedycja to pięćset zegarków. Była również dostępna do tych zegarków bransoletka Beads of Rice. No niestety, skoro ja ten zegarek kupiłem w zeszłym roku jako New Old Stock, nie załapałem się, już te bransoletki są, były wyprzedane. Jenny to jest również ta firma, czy jest to rodzina Jenny, która była również, jest właścicielem zegarków Doxa, czyli również Doxa, wszystkie Doxa Sub są przez nich robione. No ogólnie jest to bardzo ładny, fajny zegarek. Dosyć spory przy tej wielkości. Może załóżmy go na moją, mój nadgarstek. Mój nadgarstek jest wielkości dziewiętnaście i pół centymetra. I na moim zega-, na moim nadgarstku ten zegarek prezentuje się tak. No więc jest w sam raz.
Zegarek już jest niedostępny w sprzedaży. Trzeba szukać na forach i kupić go w tej chwili z drugiej ręki. Ale no jeżeli ktoś jest zainteresowany właśnie typu zegarkami typu diver, to na pewno go polecam, bo ma już ten zegarek ze sobą dużo historii. Ten oryginalny zegarek Jenny Caribbean siedemset to już jest legenda. Także bardzo polecam.